Dobra, startuję. O! Tiebreaker. Ej, dobra, ja mam tą modyfikację, która gdy jest remis? Przeważa, widzowie, przeważa. Pierwszy raz tą modyfikację mam, mam plagu jeszcze. Ej, mogę tu zarazić na staku. Zostawcie suba i lajka, to będę wam nagrywał jeszcze więcej odcineczków z Among Us. Dobra, nie, nie. Dobra, jest inżynier. On się tepnął. On się tepnął, on zniknął. Sekunda. Sekunda. Westy ma mi mikrofon, ona pierwsza. I mam jeszcze strzelanie.
Westinka tak nieładnie.
E, Też to widziałeś, Venqu, nie?
E, tak, widziałem, ale najpierw przedstaw twoją stronę, a potem ja powiem, jak to wyglądało z mojej strony, dobra?
E, Wiesz co, stoisz sobie pod choinką, ja tam dobiegam do ciebie, a nagle dosłownie przed drzwiami ciało pada samo z siebie.
No, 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 no. Znaczy jakby...
No to teraz to twoją.
Jakby sekunda, bo ktoś się tepnął i tepła się to osoba, która miała też uszki zajączka i uszki zajączka ma kto? Ma Westinę?
Nie, to Candy umarł z uszkami zająca. Ale to jest Pikachu, a nie zając.
Nie.
Uszka zająca ma chmurka.
Tak?
Ale chmurka jest czysta.
Ale patrz, dwie osoby od zająca nie żyją, więc...
Ale stój, Candy padł wyżej z uszkami zajączka, a jeszcze jest jakaś...
Nie, ale mo- Westina jest, są uszka zająca i są Pikachu. Chmurka ma uszka zająca.
Polowanie na Pika... Polowanie
Ale chmurka.
Chipsek, a czekaj, nie, bo chodzi mi...
na Pokémon.
No, y, aha, bo to są wszyscy mają takie... Kurde, za dużo was to ma teraz, ja na tym się sugerowałem.
<laughs>
E, nie, chmurka nie, Chipsek, Chipsek, y, opowiedz twoje ostatnie dziesięć sekund.
No, światło zgasło, ja pobiegłem w, w dół tam do Weapons.
No. Mm, nie gra mi to.
Widziałem jeszcze...
Y, naprawiły się szybko światła, tak, naprawiły się szybko światła, ty się steleportowałeś, jesteś escapistą.
Widziałem jeszcze ciebie. Nie no, ja widziałem ciebie i Westinę. Staliście chyba tam pod, sto- nad storage.
Mhm.
Wtedy zgasły światła, ja pobiegłem w...
Eee, no wątpię w to. Westina tego nie zrobiła. Eee, no nie wiem, ale dziwne, że nie żyje Wówek i Candy, którzy byli bardzo blisko siebie, oni mogli być loversami.
A to bomber nie
Albo bomba.
Yy, ja po
To byśmy zginęli Westinę, nie?
powiem tak.
Bomber mógł.
Ja, ja,
No ale ona była może na wejściu elektryka czy coś.
ja powiem tak, ja i chyba Asira zostaliśmy na dropshipie jako jedyni. Candy zbiegał jako przedostatni. Znaczy os- ostatni, który zbiegł na dół. To był Candy właśnie.
Tak, ja miałam sekundę Z W, bo mi siostra do pokoju wbiła i jak wróciłam, to było tuż przed zgłoszeniem ciała, widziałam tylko Stefka na, na dropshipie.
Tak, on zbiegł.
No to ja mówię właśnie, Candy zbiegł.
Pozdrowienia dla siostry.
Candy zbiegał.
Pozdrowie.
A ja cię przybliżam, Asira, więc no.
Mm, Chciałbym coś...
No, Huczek.
Generalnie to Rafixo oszust lub neutral, bo zabił, w le- zadźgał w elektryku, gdy ktoś robił downloada, nie pamiętam, czy to był Wuwek czy Candy albo Hornet. Generalnie to e, jeszcze mam potwierdzenie e, moją rolą, że Rafixo to był.
Oskarżasz Rafixo, okej, zapamiętam, póki co nie wywalam, ale venqu mi się wydaje, że nikt się nie tepnął. Po prostu nagle upadek super.
Nie, bo Candy i Chipsek mają identyczne praktycznie skiny. Chipsek się tepnął. Jak coś ma tego strzelacza, to strzelacza, który może strzelić w escapista, ja bym w niego łupnął, nie? Na ryzyko. Nawet. Jeżeli mi nie chcecie zaufać i myślicie, że mam egzekutora.
No nie wiem.
Możemy skipnąć.
Nie wiem, gdzie ty widziałeś, że tepał się, ale no możesz...
Tak, bo światła się szybko naprawiły i ty pewnie do góry na dropshipa znowu spierniczyłeś, ale...
Możecie mieć na mnie sasa, ale ja nie umiem się teleportować.
E, widzowie, nie wiem, czy mam rację, ale tak to z mojej strony wyglądało i tak to też przedstawiam im. Na ile to jest e, fakt, chyba że miał laga, nie wiem, miał ping albo coś super, ale nie, Chipsek, chyba że supera. Może użył słupa w tym momencie. To też mądra decyzja z waszej strony. Może akurat zniknął dlatego, że słupa użył. To jest druga opcja, ale o tym nie wpadłem. Co robi Plagu? Na początku zarażam wszystkich, a potem będę tego. Potem będę ich y, tego atakował. Jako pestilence. Dobra, na razie zarażamy. Czy ja mogę z Westinę biegać? Czy mogę jej zaufać? Patrick, Wiktor i Vesti. I chmurka. Dobra. Mm. Ej, tu był report. Czemu jak ja podbiegam do tej osoby, to był report? Ej, gdzieś tu był report na chwilę. O co chodzi? Nie rozumiem tego. Był report przez chwilę? Biegnę? Wiktor.
Kogo ja zgłosiłem? Ciało?
Zgłosiłeś Westinę różową.
Tak, no, Westina. Westina się wywaliła, nie wiem, po prostu, o powietrze.
E, wiesz co, bo ja widziałem reporta właśnie Westinę, ale nie wiem, gdzie ona padła.
E, Padła e, obok y, tego, obok temperaturki.
Obok temperaturki, powiadasz?
Której?
W labie, w labie, w labie.
Okej.
E, no tak, e, ale czekaj, ona się od ciebie wywaliła? Od ciebie?
Nie wiem, chyba tak. Albo, ar- nie wiem, albo arsonista może.
Mm, bo Chipsek może być też jeszcze, myślę, superem, to jest druga opcja. Albo super, albo escapista. Coś z tego musi być raczej.
Nie wiem.
Ale co znowu...
W sensie z tej poprzedniej rundy, teraz nie, teraz nie, to nie jest do tego. Do poprzedniej rundy to jest info.
No dobra, co się stało właśnie, bo ja nie słuchałem.
A teraz nie wiem, co się stało, bo tutaj przedstawia sytuację yy, Wiktor, jak to wyglądało z jego strony. Ja tego nie widziałem, ja tylko widziałem, że jest report. Chmurka tego nie zrobiła, bo wbiegała do dekontaminacji, więc tutaj ją mogę oczyścić z tego.
No bo robię sobie temperaturkę, idę później, chciałem pójść do dek- dekontaminacji, nagle widzę, że Westin się wywala.
Yy, teraz pytanie, co się mogło stać za interakcja tutaj między tobą a Westi, bo tu jest kilka opcji. Bo pytanie, czy ty mówisz, że ona się od siebie wywala, tak?
No.
Podbiegła do ciebie i czy super ją walnął, jakby niewidzialna osoba, jak myślisz?
Jest kilka opcji.
Nie, nie wiem, po prostu się wywaliła. Albo arsonista mógł być.
Za dużo opcji jest.
Jest opcja, że ona była...
Ale też
Ale nie, bo w sumie nie, bo tylko jedna chyba osoba
Jest
ona też mogła.
zginęła.
Yy,
opcja, że wywaliła się o weterana, że była szeryfem, że to jest super, o kurde.
No.
Ale nie, weterana nie, bo jakby po prostu wywaliła się po prostu.
Albo lowersi, ale nie sądzę, bo chyba nie.
Nie, Lovers nie, bo y, Westina tylko zginęła.
Jedno ci...
Czy jak nie o weterana, to jako szeryf by nie strzelała.
Bo to nie lowersi.
Nie, nie wierzę w to, że jako szeryf Wiktoria, gdy nie ma na niego żadnych podejrzeń, więc zostaje opcja, że co? Że zabił super jakiś.
Równie dobrze może chciała, może chciała coś
Super, no.
yy, ej.
zrobić komuś i wywaliła się o weterana, bo to też może tak być. Ale jak nie, to słabo.
Albo weter, weteran super, albo eskipista tam mógł być, bo ja, ja teraz właśnie dobiegłem tam do, do, do tego ciała. Miałem zaraz zgłosić, prędzej od Wiktora.
Dobra, póki co y, ja bym dalej tego Chipska uważał. Tutaj nie wiem, co się z Wiktorem stało, bo nie byłem blisko tego. Y, może ma rację, jak mówi, i według mnie mógł tam super walnąć. Widzowie, wampir nie, bo wampir jest nie na tej wersji, tylko na The Other Rules, jak coś.
Ale, ale byłeś obok lun lunety. Więc
Y, byłem obok Luny... Na, znaczy do dekontaminacji wbiegałem i chmurka mnie potwierdzi.
Tak, potwierdzam, byłeś ze mną.
W sensie ty wbiegałaś, ja przeczekałem i cofnąłem, bo gdzieś tam ciało leżało, ja nie widziałem, gdzie jest to ciało, one musiało być wcześniej.
To ja... Przepraszam, Venqu, że ci się wetnę, to ja tylko powiem, że ten Huczek jest czysty, bo był ze mną na
Hmm?
Ja też Asirę clearuję.
butelkach.
Dobra. Yy, więc widzowie, Chipsek jest podejrzanym. Z Wiktorem nie wiadomo, co się stało. Chipsek ciacha na słupie. To jest takie moje przewidzenie. Chmurka jest Warlockiem, tu nie ma Warlocka, widzowie. To nie te mody. To nie te mody. Warlocka macie na The Other Rules, tutaj nie ma. Ja muszę na razie infekować resztę i zdobywać Pestilensa. Ale tego Chipska na razie zostawię, tylko potem na końcu on się o mnie wywali. Tylko muszę zainfekować i zdobyć plagu, nie? Na początku. Dobra. Uciekam, uciekam. Okej. Będę, będę sobie obok przycisku może. Tutaj jak coś. Ej, Turet tu wbiega. Dobra, i gasną światła. Kolejną osobę muszę zarazić zaraz. Jeszcze Phantom, ale nie, to jest Hunter. Albo Phantom, który jeszcze tasków. No nie, no Turet, no kurde mać. Sekundę temu tu biegniesz, chłopie. Zabił go i trafił jako szeryf, jak myślicie? E, Turet, czy ja się mogę domyślić, co się stało?
Yy, w sensie, ja teraz jestem na kamerach, więc nie wiem, o co chodzi.
Yy, albo przepraszam, fioletowy Huczek?
Yy, tak.
Mogę się domyślić, co się stało. Ty teraz coś zrobiłaś, tak?
Ja nic nie robiłem, ja byłem teraz z Asirą cały czas.
Opisz twoje ostatnie dwadzieścia sekund.
Huczek biegł ze mną z laba.
Jaki fioletowy? Kto jest jeszcze fioletowym?
Turet.
Turet i Huczek. Ewentualnie Wiktor, bo ma fioletową maskę. Ale taki fioletowy, fioletowy to jest tylko Turet i Huczek.
Ale, ale o co chodzi? Jakby.
No, bo widziałem przez okno w ofisie, jak biegnie sobie...
Co tam się Venqu stało?
No nie no, jestem przekonany, że miał kota na głowie, a z kotem jest tylko Turet.
No, przy, przy oknie, no to ja biegłem.
E, Nie,
No to dobra, a gdzie byłeś wcześniej?
Co tam się stało wcześniej? Wiesz co, w labie i sobie tak pod storage'em pobiegłem.
Dobra, mm...
ja, ja byłem y, w komsach. Y,
Pytanie, czy będzie dwóch impostorów teraz po tym, jak zginął Chipsek, który był bardzo, bardzo przeze mnie sasowany. E, więc myślałem, że się coś domyślę, że on zginął, ale wido- widocznie nie, więc Turet twierdzi, że nie miał z nim styczności, Huczek był z Asirą, tak?
Tak.
No to dobra, no to Huczek sto procent nie, w takim razie sto procent Turet biegnął obok tego, on nawet mi to potwierdził. E, tylko, no nie chcę ciebie, Turet, wywalać teraz, bym na początku skipnął i zobaczył, czy jest trzech impostorów, czy jest dwóch, a jeżeli jest dalej trzech, to byłbyś dla mnie ultra podejrzany.
Jest trzech na pewno.
Dobra, ale co, co tam się stało w ogóle, bo ja nie wiem.
Ale też, ale też Asira wybiegała.
Dobra, ciało jest obok tego kamienia, ja stoję sobie przy guziorze, chyba inżynier szybko naprawił światełka, bardzo szybko.
Witam serdecznie, uśmiechnięta
Yy,
I...
buźka, mógłbyś w końcu dostać impostora X na przyszłość strzelaj, bo dowody wskazywały na supera, muszę przepraszam
Wenek, bo Asira wybiegała jako y, za Huczkiem, więc mogła Asira też czasnąć tam.
Ja poleciałam
X.
Nie, tego...
górą.
Dobra, dzięki troll,
No,
Nie schodziłam w ogóle
dzięki.
Asira tego nie zrobiła.
do kamienia.
Na pewno tego nie zrobiła Asira i...
No, w sensie nie chcę teraz, wiesz, na
Bo ja
No
ślepo, w połowie gry.
byłem w, ja, ja byłem w labie
tak, nie zrobiła.
Akurat.
i wybiegała, wybiegał chyba ten Turet albo, albo ten Huczek i za, a zaraz za nim Asira, więc jedno z tych dwóch mogło tam czasnąć.
Może dostanę impostora, nie wiem. Mm.
Ja, ja dziesięć sekund temu widziałem, jak we czwórkę biegała Asira, Huczek, Stefek i Chipsek.
Gdzie wbiegali?
Do laba.
Do laba.
Nie, nie, to, to, to w sumie było...
No tak, do laba.
Przebiegliśmy od admina w górę do laba, weszliśmy do laba, zrobiliśmy zadania, zrobiliśmy w tył zwrot.
Okej, nie spotkaliście...
W labie była na pewno chmurka, ee, ja robiłam sobie kabelki przy kiblach. Był Huczek, był Turet, Huczek potem ze mną wybiegł.
Turet też...
A ktoś może wie, ktoś może wie, skąd może Chipsek pobiegł, czy sam pobiegł?
Chmurka chyba była do, do dekontaminacji.
No Chipsek był w labie.
Nie mam pojęcia.
Chipsek biegł na pewno w labie.
Zobaczymy, ilu będzie, dobra? Od, odnośnie tego Turet jest najbliżej i jest przeze mnie najbardziej sas, ale niekoniecznie to może być on, bo tam sporo osób było, ale najbardziej bym na niego uważał, jeżeli jest dalej trzech. Ale to się okaże. Dobra widzowie, no Turet tam biegnął, ale jeżeli tam były cztery osoby blisko laba, to teoretycznie impostor mógł skoczyć do wenta pod, pod kibelkami na prawo, nie? I uciec stamtąd, bo to było w podobnym miejscu. I teraz tak, gramy. Gramy, dobra. Kurde. Muszę zarażać. Muszę zakażać dalej.
Właśnie, ilu było impostorów? To jest ważne pytanie. Dwóch było. Ej, no to właśnie, no to mamy jednego mniej. No to jest okej w takim razie. Czyli ktoś... Patrick tutaj. Dobra, pierniczę, biegnę na lewo. Dwóch, no to dobra, no to mamy... Mamy jednego mniej. Mamy jednego mniej, dobra. Szybko naprawiłem, Rafixo mnie goni. Bym od niego uciekał może na początku. Dobra, szybko te komsy żem zrobił. Nie chcę z nim biegnąć na jeden v jeden, ale jak biegnie Turet jeszcze, to mogę. Dobra, mamy Pestilensa, więc jestem teraz bezpieczny. Że tak to powiem. Ej, sekunda. Czy to zginął... Nie, to inny kolorek, dobra.
Nie.
No.
Ja byłem jego Guardian Angelem.
Bruch.
Dobrze, że mówisz.
Jeżeli ukradłeś teraz rolę, to żyjesz, a jeżeli nie, no to niestety.
No...
Jak zreportował, to
Dodatkowo...
Ej, chwila. A gdzie ciało jest, Patrick?
No właśnie, ciebie miałem spytać, Huczek, czy, czy ty nie widziałeś tego ciała w Boiler Roomach? Bo ty wychodziłeś tamtej.
Nawet do Boiler Roomu nawet nie zajrzałem. Możliwe, ale możliwe, że bait, bo jakby to ja nie, nawet nie zajrzałem tam, ja zrobiłem tylko...
Na końcu bym strzelał, że Turet może być, widzowie, jak już strzelba.
Generalnie to ja poszedłem do elektryka zrobić kabelki pierwszą część, potem miałem iść przy O dwa, miałem zrobić też kabelki i potem przeszłem i więc nie miałem szans zobaczyć boiler roomu i teraz miałem iść do laba właśnie.
Tylko teraz boję się ryzykować. Jeszcze jest dwóch impostorów, niech oni zabijają. Szeryf. Jest jakiś transporter, tylko nie wiem totalnie kto.
Czemu mówisz, że to może być bait?
Yy, ja właśnie chciałem coś dodać ciekawego. Patryk, jakim cudem ty w jakieś sześć czy siedem sekund znalazłeś się z gorącym dekontaminacji w Boiler Roomie?
Amnezjaka ma Patryk, nie? Strzelać? Ale on może bejtować. Bo on to powiedział, ale może mnie oszukiwać. Uczek detektyw?
E, nie byłem dekontaminacji nawet.
Nic nie mówi o detektywie. Boję się strzelać, bo jak nie, to zginę.
Byłeś w dekontaminacji, robiłeś kabel.
A, bo kabelki my miałem.
No to właśnie, w jakim cudem ty się w osiem sekund znalazłeś po drugiej stronie mapy?
Na razie się wstrzymam, niech impostorzy zabijają może, co? Chipsek był impostorem, bo zostało dwóch, więc tutaj dobrze typowałem i mamy jednego mniej po chipsku, nie?
Ja dalej nie wiem, o co tam chodziło w poprzedniej.
No Turet, ja się mogę domyślić, co się stało, ale git.
Ja mam pewniaka, ja mam, ja mam
Możesz mi tak...
Siemka, miłej gry i pozdrawiam.
pewniaka, że Rafixo jest, tylko że y, wiem, że nie będziecie w stanie mi zaufać, ale ja po prostu widziałem w pierwszej rundzie, y, jak y, zabijał w elektryku i potem odchodził jeszcze.
Dzięki, Rafcio, pozdro.
Potem, po prostu moją rolą jeszcze zanim zareportowałem, to y, coś, coś sprawdziłem.
Jak ty mogłeś to widzieć, skoro w pierwszej rundzie skończyliśmy we dwójkę na butelkach?
Pytanie, czy Turet troluje, czy udaje, że nie wie, bo nie wiadomo, co tam się stało tak naprawdę. Czy jakiś glitch nie zabił tutaj, wiecie,
Bra. No właśnie.
Pierwszej nie byliśmy na butelkach.
na przykład Chipska.
No byliśmy, robiliśmy napełnianie butli o dwa.
To była, to była druga, to była druga runda.
Pierwsza.
Druga.
Nie wiem, mam teraz laga.
Ja mam podejście do Huczka.
Pytanie, co robimy teraz?
Generalnie ja wiem, że z trójki Asira, Huczek, który na pewno jest impostor.
No na pewno.
Widzowie, czemu Huczek im...
Nie, to, to akurat y, na sto procent.
tego, detektyw, czemu mam strzelać?
To powiedziałem na pewno.
Ale nie mam argumentu na to, nie mogę.
Nie wiem, wiesz o co chodzi. Tylko mówię po prostu, bo wiem kompletnie.
Znaczy jakby z naszego trio, jeżeli Venqu widział ciało pod kamieniem, no to Huczek był wtedy ze mną, więc z tego to tylko on mógłby.
Dobra, lecimy ze skipem. Ale nie, widzowie, jak wy patrzycie na dwa live'y, to tak nie róbmy, tak nie róbmy. I teraz mi się dziwnie gra, bo jakby z jednej <laughs> strony wy mi powiedzieliście, a z drugiej, no nie chcę strzelać bezpodstawnie, nie? Bo nie lubię tak robić. Bo to już wiecie. Tamu napisaliście i mi napisaliście. Mamy problem. Rekord lajków jest. <laughs> No wiem, że jest rekord, kurczę. Teraz jest mi dziwnie tak grać, powiem wam szczerze. Strasznie dziwnie. Więc tak nie możemy chyba robić. Po prostu nie będę brał tego osób, bo jakby to nie ma póki co sensu, bo musiał czat wyłączać. Dobra. Szybciutko. Fantoma. Ile mamy do końca live'a? Jeszcze czat, widzowie, czasu. Dobra. Bo nikt nie zabije z impostorów. Jak ja nie zabiję, to chyba nikt nie zabije. Dwie osoby zginęły. Dwie osoby zginęły, dobra.
E, Venqu już? Już.
Tak, tak, tak.
Okej.
Dobra, to ciało jest w security, wbija go stamtąd turet, ale ja generalnie dzisiaj...
E, Turet był...
No tak.
Huczek, czekaj, przepraszam, że ci się wbiję, ale Turet przed sekundą był na kamerach.
Nie, nie. No.
Dosłownie przed sekundą. Ja odbiegam z kamer, mijam się z chmurką, ona tam do niego biegnie, ja wybiegam, zawracam nad storage'em, żeby zobaczyć, chmurka nie żyje, a Turet wybiega z, od, z elektryka.
Ale też...
To mogę
E, Asira też...
Więc jakby
się...
Asira też dodam to, że ciało ma jakoś dziesięć sekund, bo y, nagle kamery zgasły, więc w, w ofisie.
dziesięć nie.
Znaczy dobra, no ale ciało ma poniżej, poniżej dziesięciu.
Jak, jak kamery, jak kamery zgasły, to ja mniej więcej w tym momencie pobiegłam zobaczyć, co się dzieje z, z, z kamerownikiem.
No to...
No bo wtedy w ofisie właśnie zgasły i ja miałem iść do security zobaczyć. No i, no i Turet wybiegał ostatni.
Ta
No
Dobra, mogę się teraz
teoria...
jakby
wybronić?
Dobra, teraz twoja tu... kolej turet.
E, więc tak, jak e, faktycznie zostawiłem tam chmurkę na kamerach, ale jak ja wychodziłem, kamery się jeszcze paliły. Nie wiem, Asira, Huczek, widzieliście chyba, że kamery się paliły.
kamery się nie mogły palić, mordo, bo my żeśmy się minęli, jak ty jeszcze byłeś w, w środku.
Paliły się.
No ja wychodziłem, byłem już w drzwiach, a kamery się paliły.
Dobra, chyba mam, mam dwóch oszustów.
Błagam cię.
E, ten, Turet to bomber, a Rafixo drugi oszust też jest.
Znaczy Rafix, powiem tak, on był na końcu ze mną i generalnie widziałem, że ciało padło na Vitalsach i on tego nie zrobił, więc Rafixa tutaj nie wiem, na jakiej zasadzie oskarżasz.
Ale z poprzednich, ale ja z poprzedniej, z pierwszej rundy to byłem.
Ciało na Vitalsach?
Nie, e, z, pop- z pierwszej rundy widziałem, że to on zadźgał, a teraz e, Turet jest bomberem i Rola mi to powiedziała.
Mhm. Więc...
Czekajcie. Mm, Venqu, ty, gdzie jest drugie ciało?
Powiem tak, nie wiem, gdzie są ciała. Patryk, ty tego nie zrobiłeś, nie zrobił tego Rafix, bo te duo widziałem, gdy były, byłem na Vitalsach, ciała padły ciut wcześniej, nie ma szans, że te osoby zabiły tego.
No tak, a powiem takie, takie coś, jak oni
E,
No.
oskarżają Tureta, to troszkę mo może się to zgadzać, bo najpierw nasza dwójka była na kamerach, ty stałeś najpierw na kamerach, ja pilnowałem z góry, potem ty poszedłeś jakby wybuchł reaktor i ja przejąłem kamery i potem y, ja wyszedłem i Turet wszedł y, właśnie do tych kamer.
Mhm, mhm.
no Turet dosłownie stał na kamerach, ja jakby go zerknęłam, zrobiłam w tył zwrot, wróciłam się, bo, bo chmurkę minęłam i byłam tak ciekawa, czy nie zabije, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że Venqu na samym początku mówił, że któryś fioletowy biegł sobie przy ciele, wtedy to było przy kamieniu. Huczek był wtedy ze mną, więc Turet w tym momencie jest sto procent.
No to mamy.
No to about Turet.
Nie wiem.
No to mamy pierwszego.
No to Tureta możemy
Znaczy
Dlaczego w ogóle
outnąć.
drugiego.
nikt nie podejrzewa, że wy nie jesteście razem impostorami albo coś?
Mimo, widzowie, wszystko dam skipa, bo mam cały czas tego...
A drugi to Rafixo.
Mam cały czas tego, wiecie, tiebreakera.
Jakiś lowerzy jesteście czy coś.
Kurde.
Też cię kochamy.
No. Mam nadzieję, że zrozumiałeś, że lowerzy.
Wiem, że Rafix jest drugim, ale nie mogę go zabijać. Muszę resztę zabijać. Jako Pestilence. Mam tą przewagę, że jak będzie remis, to przegłosuję resztę. Mm. Dobra, kogo oni chcą wywalić? Pytanie.
Panie Huczek, pan coś chciałeś?
Dobra, no to drugi oszust to jest Rafix.
Rafix nie może być, bo widziałem, był...
Eee, a nie lepiej troszkę to na taski zrobić?
Sekundę, powiem tak, Rafix nie może być, bo ja byłem na Vitalsach, gdy ciała padały, on nie zabił. Więc tutaj go zczyszczę.
On, no to to z jednej rundy, ale za to w pierwszej rundzie zabił na moich oczach, już to mówię chyba trzeci raz na meetingu.
A mógł to być Morphling, mógł to być Glitch, mógł to być coś innego.
Nie, to nie był Morphling, to nie był Morphling, wiem to dzięki mojej roli. To nie był Morphling ani Glitch.
A skąd mamy to wiedzieć, serio?
Ale padły dwa ciała teraz, więc to nie byli lowersi. Dwa ciała padły w momencie, kiedy Rafix był obok mnie, więc on tego nie mógł zrobić, mówię ci.
Ale to w tamtej rundzie tego nie zrobił, ale...
W tamtej, tak. W tamtej, ale jest dwóch impostorów.
No dobrze, Huczek, ale czekaj. Pamiętaj, że zostało wtedy dwóch impostorów.
Tak.
Hmm.
Więc e, no ewentualnie może być jeszcze glitch.
Wyrzuciliśmy.
Lepiej nie ryzykować i skipnąć to i będziemy mieli to z głowy.
Biorąc pod uwagę, ile mamy tasków i że nas została szóstka, to faktycznie chyba lepiej nie ryzykować.
No dobra, no to, no, no to zróbmy to na taski, jakby ja już generalnie zrobiłem, zostało, widzę, że jedna osoba jeszcze musi, znaczy no mało tasków, jakieś, może z pięć tasków zostało chyba.
Ty jak gdzie pięć, co najmniej cztery.
Ja widzowie wiem, że Huczek jest, ale on jest teraz jako ze mną osoba, która ze mną jakby gra i nie mogę go wywalić. Muszę go bronić teraz. Po prostu muszę go teraz bronić i muszę teraz ja zabijać. Muszę teraz zacząć jako ten Pestilence mu pomagać, żeby po prostu mieć szansę wygrania jako moja rola, nie? Jako Pestilence, tylko on musi teraz dobrze reaktor robić. Więc mam nadzieję, że zrobię z nim nawet double killa i go będę dalej bronił. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Nie zabiję go po prostu. Zabiję kogokolwiek, ale nie go. Jest inżynier wśród nas. Inżyniera ma Patrix. Czuję, że to jest Patrix, nie? Więc Patrixa bym nie zabijał. Tutaj tego zabiję. Dobra. Zabijemy go. Patrix jest inżynierem, takie mam przeczucie. Ej, tasków zostało niewiele. Muszę iść strzelać tego, meetinga. Bo na taski wygrają. Sz, sz, inżyniera trzeba strzelać. Proszę. Dobra. Muszę w Patrixa ryzykować. Ryzykuję, że on jest inżynierem. Albo Asira.
Ech. No i tym razem nie, nie Rafixo. E, tylko powiedz mi, Venqu, czy ty przypadkiem nie wbiegałeś do elektryka?
Kiedy? W tej rundzie? Tak, biegałem, ale biegłem do O dwa zrobić ostatniego taska, bo ja tam miałem suwaki. I teraz już jestem totalnie jakby czysty.
No dobrze, a czy ktoś tam był inny, albo ktoś cię potwierdzi? Bo ciało jest centralnie w elektryku na kamerach.
To bardzo blisko mnie w sumie, bo ja skończyłem e, teraz e, na, na butelkach.
No wiem, że bardzo blisko ciebie.
Wiem, że blisko mnie, tak, ale nie, nie widziałem, żeby ktoś tam wbiegał. I widziałem, że kamery się świeciły do, pewne, do pewnego momentu, jak e, tego, jak e, robiłem sobie śmieci na dole. I chciałem akurat biec do góry, zobaczyć, co tam się stało, bo...
E, Rafixo generalnie biegł e, w kierunku admina chyba, jeżeli dobrze mi się wydaje.
Znaczy teraz skończyłem przy storage, bo ja latam całą mapę.
Ta-
Okej.
Ja widz...
Patrix chyba w kierunku laba.
Tak, y, widziałem, widziałem cię nawet Asira, a Rafixo na w okolicach y, admina y, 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 szedł.
Okej. Znaczy, no nie powiem, że nie. Venqu jakby...
Znaczy wiem, że Sas jest na, na mnie spory przez to, ale jakby wytypowałem wam dwóch impostorów.
E...
Tego drugiego to prędzej, y, prędzej y, to...
Chipska wytypowałem i Tureta wam też opisałem całą sytuację.
Ale Chipsek, ale Chipsek z Dead y, przez smok.
Tak, ale ja mówiłem, że on jest tym superem, od początku wam całą sytuację opisywałem i...
Dobrze, dobrze, słuchajcie, okej. Dajmy skipa, zostało mało tasków.
No.
A ja sobie pozwolę Wenka śledzić.
Here we go again.
Pewnie. Znaczy ja już teraz nic nie mam, więc teraz będę sobie na kamerach latał zapewne albo coś.
Dobrze.
Mamy cię na oku.
Spoczko. Dobra widzowie, muszę zabić, nie wiem czy Asirę zabija, czy nie ma weterana teraz. Bym zabił Krychaka, a w Patrixa bym strzelił, że jest inżynierem, ale czy tak jest, czy nie? Dobra, zabijam Krychaka, ryzykuję tiebreakerem.
Kurde, on mi spierniczył. Asira ma może weterana, nie wiem teraz. Muszę kogokolwiek zabić, no nie. Trochę się cykam tego zrobić. Dobra, ryzykuję. Od razu walę w kół. Dobra. Żeby nie zdążyła alertu zrobić, bo miała taki sam cooldown jak ja. Rafixo, chodź. Chodź. Chodź, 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 mordo. Wiem, że ty jesteś impostorem, ale ty jesteś ze mną. Ej, dobra, bo Krychak będzie wybiegał. A, masakra.
Dobrze, ogólnie y, Patrick był na kamerach prawie całą rundę.
I cię widziałem y, na Vitalsach.
No to zostaje nam Krychak, tak? Krychak wbiegł do dekontaminacji, Asirę zgubiłem. Krychak potem zrobił pętlę i zabił Asirę.
A to ciekawe.
Zaufajcie mi.
Nie, Venqu. Jak mogłem zrobić pętlę? Dobra, gdzie jest kill w ogóle?
Obok storage'a.
No to ja w- wbiegając do dekontaminacji, do specimena, zrobiłem pętlę, wychodzę z dekontaminacji i wcho- poszedłem taki kawał, żeby zabić.
Tak, to było celowe, tak, tak, tak. Dokładnie, tak zrobiłeś.
No to, no to dużo, długo, znaczy szybko mi to zajęło w sumie, ta pętla.
Rafix, myślę, że jesteś w stanie mi zaufać. Że jest to Krychak.
No, nie wiem, w sumie nie wi- ja widziałam tylko, że Patryk był na kamerach, a tak to ciebie, Venqu i Krychaka nie widziałam, więc ja nie mam nic do powiedzenia.
No cię potwierdzałem z tych witalsów wcześniej, chłopie. Jak ty mi teraz nie zaufasz, to to będzie smutne.
No nie wiem.
Venqu, no. Troszkę taski jeszcze y, brakuje.
No, ja już mam zrobione od dwóch rund.
A czy duchy mają zrobione takie pytanie?
Jeden dwa. No.
Jak nikt nie ma z duchów zrobione, no to do roboty.
Hmm.
To dziwne, że sam by się nie zaryzykował trochę.
Jest! Udało się! Wow! <laughs> Co jest?
Co?
Co się stało?
No, ja
Nice! Wiedziałem, że jest inżynier. Czułem, że to jest albo Krychak, albo Patryk.